Od idealnego sposobu, aby nie sikać na deskę klozetową, po urządzenie, dzięki któremu wasz pies będzie mógł robić kupę gdzie tylko chce. W dzisiejszym odcinku przygotowałem dla was listę dziesięciu najfajniejszych gadżetów toaletowych. A jeśli któryś z produktów z dzisiejszego filmu wpadnie wam w oko, w tym nawet kakaowe, link do niego znajdziecie w opisie pod tym filmem. Numer dziesięć. Chciało się wam kiedyś tak bardzo, że musieliście wysikać się do butelki? Przyznajcie, że mocz spływający po palcach albo wacek utknięty w gwincie nie należą do najprzyjemniejszych. Czegoś takiego jeszcze nie widzieliście. Lejek stworzony specjalnie do sikania do butelki w awaryjnych sytuacjach. Silikonowy, szczelny, pasuje do większości z nich. Tylko lepiej go dobrze schowajcie, bo jeszcze ktoś z waszej rodziny pomyli go z kubkiem i postanowi napić się z niego kawy. Numer dziewięć. Czemu faceci sikają na deskę klozetową? Bo nie mają odpowiedniej motywacji, aby tego nie robić. Czas to zmienić. Oto jedyna w swoim rodzaju wodoodporna naklejka, którą naklejacie wewnątrz pisuaru lub kibelka w domu. Przedstawia ona tarczę oraz napis "traf do celu". Choć na pewno znajdziecie w sklepie również inne wzory. W takich sytuacjach aż robi mi się szkoda kobiet, które nigdy nie doświadczą tej przyjemności sikania do celu. Numer osiem. Zajmowaliście się kiedyś małym dzieckiem i na przykład pomagaliście mu się wysikać? Trzymanie go nad sedesem ze zwisającym Twitterem to nie tylko opryskane kafelki i wszystko dookoła. To również ryzyko upuszczenia dziecka do sedesu, przypadkowego spuszczenia wody i szukania go potem w kanalizacji miejskiej. Przedstawiam wam specjalny nocniczek pisuar dla dzieci, który możecie zamontować u boku muszli klozetowej zupełnie jak kostkę Domestos. Bo nic tak nie zacieśnia więzi z dzieckiem, jak wspólne sikanie stojąc obok siebie. Numer siedem. Toaleta nie dotyczy wyłącznie ludzi, ale również waszych milusińskich. Jeśli podobnie jak ja i wy stresujecie się za każdym razem, kiedy wasz pies wali w ogródku sąsiada albo w alejce z warzywami w Tesco, a wasza duma i godność człowieka nie pozwalają wam po nim posprzątać, oto coś dla was. Woreczek na psie odchody, które przyczepiacie bezpośrednio do jego ogona. Pies, pochylając się, trafia prosto do środka, dzięki czemu wy nie musicie fatygować się i podnosić żadnych bobków z ziemi. Woreczek ponadto jest wodoodporny, dzięki czemu nie przepuści nawet najbardziej bezwzględnej sraczki. Numer sześć. Czy wiecie, że dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek dziewięć procent z was robi kupę niepoprawnie? Pamiętajcie, że sedes to nie krzesło. W takiej pozycji nasze jelita nie otwierają się całkowicie, przez co wypróżnianie wymaga o wiele więcej wysiłku, a hemoroidy tylko zacierają ręce. Nasze ciało przystosowane jest do wypróżniania się tak, jak robili to jaskiniowcy, czyli w kuckach. Nie oznacza to jednak, że macie robić słowiański przykuc na sedesie. Wystarczy odpowiedni podnóżek, który uniesie wystarczająco wasze nogi, a zarazem otworzy wasze wrota piekieł.
Numer pięć. Nie ma nic gorszego niż bycie jedyną kobietą w domu pełnym mężczyzn. Trzeba gotować, sprzątać, zmywać, że aż nie starczy wam czasu na inne przyjemności, na przykład pranie skarpetek. Do tego jeszcze ta wiecznie podniesiona deska klozetowa. Nie chcę wam się ciągle o tym przypominać? Oto naklejka świecąca w ciemności, mówiąca opuść mnie, którą przyklejacie od spodu deski, dzięki czemu wasz fagas, nawet wstając w nocy, będzie pamiętać o swoim jedynym zadaniu w tym domu. Numer trzy. Pamiętacie tę kultową scenę z pamiętników wakacji pod tytułem Tata nasrał do bidetu? Cóż, z tym gadżetem możecie walić do bidetu do woli, bo dzięki niemu bidetem stać się może każda zwykła toaleta. Jest to nic innego jak wężyk, który montujecie pod deskę klozetową, który podłączacie do kraniku, który podmywać was będzie po każdej pomyślnej defekacji. Pomyślcie tylko, ile pieniędzy w ciągu roku możecie zaoszczędzić na papierze toaletowym. Dla wybrednych istnieje również wersja Smart z ustawianiem siły oraz temperatury natrysku. Numer dwa. Kolejne narzędzie do sikania w sytuacji awaryjnej. Na przykład na ważnym sprawdzianie z matematyki, kiedy wasza nauczycielka jest tak nieufna, że nie puści was do toalety, bo boi się, że schowaliście sobie ściągę w tyłku. Nie ma problemu, wysikajcie się pod ławką. Kubek jest o tyle fajny, że składa się go niczym szyjkę od słomki do napojów, a po napisanym sprawdzianie możecie wręczyć go pani od matematyki. Niech się napije i przestanie gwiazdorzyć. Numer jeden. Macie dość zimnej deski klozetowej, przez co czujecie się, jakbyście siadali na czyimś moczu? Macie dwie opcje. Albo tak jak wam kiedyś pokazywałem w lifehackach, założyć na deskę skarpetki, albo nie kompromitować się i za około dziesięć złotych kupić specjalne materiałowe nakładki, które nie tylko zapewnią komfort waszemu księżycowi w pełni, ale również ochronią go przed bakteriami. Co więcej, nakładki można normalnie prać. Okej, i tym toaletowym jak księżniczka latryna akcentem kończymy dzisiejszy odcinek. Upewnijcie się, że nie przegapiliście poprzednich. Między innymi dziesięć produktów stworzonych przez osoby z poczuciem humoru. Tradycyjnie nowych widzów zapraszam również na moje inne kanały, które prowadzę na YouTube. Wyświetlają się właśnie na ekranie, jak również mój prywatny Instagram oraz oficjalny sklep z koszulkami, gdzie na pewno znajdziecie coś fajnego dla siebie. Ja się z wami żegnam, do usłyszenia w kolejnym odcinku. Cześć!